Cześć dziewczyny! Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją tuszu e, z Rimmela e, Volume Colourist i to jest tusz do rzęs, a, mm, który właśnie mam w tej chwili na rzęsach. Zobaczcie dalej sobie taki test na żywo, jak on będzie wyglądał. I to jest e, tusz do rzęs, który ma dodatkowo, wiadomo, ładnie je podkreślić, ale jeszcze spowodować, że będą one ciemniejsze. Słuchajcie, e, ja zrobiłam zdjęcie przed i po, natomiast w ogóle ja nie widzę, na tych zdjęciach nie widać różnicy. Ja różnicę widzę, jak maluję te rzęsy, jak je zmywam i ta różnica jest, natomiast na zdjęciach jej totalnie nie widać, więc nawet Wam nie będę pokazywała, bo to nie ma sensu. Ja mam bardzo jasne rzęsy i on z górnymi rzęsami faktycznie coś zrobił. Są ciut, ciut ciemniejsze, natomiast też nie są na tyle ciemne, że mogła zacząć chodzić bez tuszu do rzęs. Tak nie jest, ale faktycznie je trochę przyciemnił, dzięki czemu może gdy maluję, te rzęsy wyglądają takie ciemniejsze i chyba tak jest, tak mi się wydaje. Natomiast dolne rzęs, na dolnych rzęsach używam go dużo dłużej niż na górnych i na dolnych rzęsach nie zauważyłam żadnej zmiany. Więc nie wiem, czy moje dolne rzęsy są jakieś odporne na to, no nie wiem, o co chodzi, może mniej tego tuszu się nakłada na te dolne rzęsy i dlatego nie wiem, ale na górnych faktycznie zmienił kolor i, i wygląda to troszeczkę lepiej. Jeżeli chodzi o szczoteczkę, to jest bardzo, bardzo fajna, bardzo mi się podoba. To jest zwykłe włosie, nie jest to szczoteczka silikonowa, jest to szczoteczka stożkowa, dzięki czemu możecie sobie ładnie w każdy kącik dojść. Dodatkowo ona jest bardzo fajnie zakończona, jest tak fajny rozstaw tych włosków na końcu, że jak Wam się jakieś rzęsy skleją, to właśnie możecie tymi końcowymi włoskami sobie to wszystko porozdzielać, więc jest super. Jeżeli chodzi o czerń, to jest bardzo ładne, jak dla mnie tutaj widzicie, naprawdę jest to bardzo ładny, głęboki, czarny kolor. Do tego utrzymuje się cały dzień po prostu rewelacyjnie, nie mam problemu, że mi się gdzieś osypie, że się gdzieś odbije, też przy, jak wieje wiatr, ona się tak nie, rozcie- nie rozmazuje szybko, więc to jest też plus. Mi oczy bardzo szybko na słońcu czy wietrze łzawią i nie mam problemu, że mi się gdzieś roztarła, rozmyła, że mam, nawet jak tak dotknę i mi zostaje tutaj, wiecie, na opuszku, gdy tak przecieram, to ona się jakoś tak nie odbija na, na żadnych powiekach czy na skórze wokół oczu, więc też super plus, także zero pandy, zero spływań, zero jakichś czarnych kropeczek, ładnie, naprawdę ładnie cały dzień się utrzymuje, ładnie rozczesuje te rzęsy. Co do efektu na rzęsach, jest to efekt taki raczej naturalny. Ja przy dwóch warstwach uzyskuję taki efekt super, który mnie naprawdę zadowala. Natomiast jedna warstwa będzie idealna dla dziewczyn szukających takiego delikatnego, normalnego efektu bez jakiegoś szału, bo wiem, że jest wiele osób, które też nie lubi super ekstra podkreślonych rzęs, więc to jest tusz tak naprawdę dla każdego. I dla tych, które lubią naturalny efekt, i dla tych, które lubią taki efekt mocniejszy przy dwóch, trzech warstwach. I spokojnie można te warstwy dokładać, nic się nie dzieje, nie robią się żadne pajęcze nóżki, grudki, nic takiego, więc ładnie się rozprowadza. Musiałam troszeczkę poczekać, aż podeschnie, około tygodnia, bo na początku był taki dosyć rzadki i nie dawał zbytniego efektu, ale ja już wiem, że tusze Rimmela tak mają, że trzeba im dać czas, żeby one po prostu podeschły. I wtedy jest już e, z nimi naprawdę wszystko ok. Więc ja Wam mogę serdecznie ten tusz polecić. Zobaczcie sobie dalej, jaki daje on efekt, bo potem ocencie. I tak jak e, ja Wam mówię, on po prostu, ja mam swoje rzęsy dobre, Nie narzekam na moje rzęsy, są naprawdę w fajnym stanie i on je ładnie podkreśla. Natomiast e, jest to tusz bardziej wydłużający niż pogrubiający, więc tutaj sobie odpowiedzcie e, na pytanie, czy na tym Wam zależy. Fajne opakowanie, wszystko jest, e, wszystko jest na plus, także na najbliższej promocji, jeżeli Wam się spodoba, możecie go w fajnej cenie upolować. Także zapraszam Was dalej i koniecznie dajcie znać, czy go testowałyście, czy się na niego skusicie. Dobra, przechodzimy do malowania. Słuchajcie, nie patrzcie na moje dzisiejsze, w ogóle zobaczcie, jakie mam cienie. Nie chciałam ładować nie wiadomo ile korektury, ale strasznie mnie boli głowa, naprawdę czuję się, powinnam już wyzdrowieć, a czuję się coraz, coraz gorzej. E, dlatego starałam się co mogłam, starałam się zrobić co mogę, no ale trudno. Przechodzimy do malowania e, o rzęs. Nie mam takiej typowej kreski, no troszeczkę musiałam sobie pociemnić tutaj tą okolicę, ale nie chciałam robić typowej czarnej kreski, żeby to e, wszystko było widać. Już Wam tutaj może też z bliska od razu pokażę szczoteczkę, że to jest taki stożek jakby, więc nią się bardzo, bardzo fajnie maluje i już Wam pokazuję, jaki daje efekt. Jak widzicie, e, wszędzie fajnie można sobie dojechać tą maskarą, ale myślę, że to już widzicie, że ona nie pogrubia tych rzęs za bardzo. Według mnie ona ich też nie skleja, tylko ja na przykład tutaj, w tym obszarze mam tak dziwnie mi teraz rzęsy po prostu rosną i tutaj mi każdy tusz muszę się namęczyć, żeby je... A wiecie, one się tak jakby skrzyżowały tutaj. Czasami mi tak rzęsy rosną. Co jakiś czas są takie uparte. No, nie wiem, czy to widzicie, że ta jedna rzęsa tak mi właśnie ucieka na drugą stronę. No i to jest oko po jednej warstwie. Jeszcze sobie dołożę. No i tak jak widzicie, dla mnie ona daje po prostu bardzo, bardzo taki e, naturalny efekt. Zrobię sobie drugie oko e, i nałożę dwie, drugą warstwę. Może wtedy zobaczycie, jaka jest różnica. Ok, i tak wyglądają oczy po dwóch warstwach. I według mnie te dwie warstwy są ok, chociaż to i tak nie jest dla mnie taki efekt, y, jak ja lubię, takich mocnych rzęs. Ja lubię rzęsy, które są i wydłużone, i pogrubione. Natomiast tutaj powiem Wam tak, y, to co uzyskałam przy pomocy dwóch warstw jest takie, że spokojnie używam ten tusz i jestem z niego zadowolona, bo on się bardzo ładnie utrzymuje i nie mam mu nic do zarzucenia. Natomiast jedna warstwa będzie idealna dla dziewczyn, które po prostu lubią taki delikatny efekt, e, które nie lubią takich mocniejszych rzęs. Także no możecie sobie e, popatrzeć, no jak wiecie, ja też rzęsy same swoje mam e, całkiem fajne, ale to też nie każdy tusz dobrze na nich wygląda.
No, ten jest naprawdę fajny. I tą szczoteczką super się właśnie maluje dolne rzęsy. Bardzo, bardzo fajnie. Więc dajcie znać, e, co wy myślicie na temat tego tuszu, czy się na niego skusicie na promocji, czy nie, jak Wam się on podoba. Także czekam, czekam na Wasze komentarze. Pa, pa.